Bawiąc uczyć, ucząc bawić. Pobudzone dotyk, słuch i węch dają taką gwarancję, bo sensoryczny ogród to taki nowoczesno-tradycyjny plac zabaw.
Jest to koncepcja, która ma e, bawić, a zarazem edukować. I od, na odwrót. To jest, można powiedzieć, pewien rodzaj wpłynięcia na tych najmłodszych naszych odwiedzających, tak aby to postrzeganie tego, co robimy w skansenie, czyli zabezpieczamy dziedzictwo kulturowe, było jak najbardziej blisko tych młodych ludzi, którzy dopiero wkraczają na, na drogę dorosłości.
Do tej pory goście, a nawet mieszkańcy Miasteczka Galicyjskiego, bo można w nim spać, nie bardzo mieli co zrobić z małymi dziećmi za małymi na atrakcje skansenu. Teraz już jest.
W każdej chwili można przyjść tutaj, rodzice mogą spokojnie sobie usiąść, odpocząć, a dzieci mogą się fajnie bawić.
Ten rok rozpoczął tak naprawdę wzrost nakładów na kulturę i to widać w liczbach bezwzględnych ilość konkursów, wysokość kwot też, alokacji w poszczególnych konkursach, ale też wysokość dofinansowania.
Ogród jest przeznaczony dla każdego dziecka, ale szczególnie dedykowany jest dla tych z niepełnosprawnościami. Zabawa, ale i warsztaty edukacyjne i terapeutyczne, miejmy nadzieję, na stałe przyciągną dzieci i rodziców do wyjątkowego Miasteczka Galicyjskiego.